Przez burze i deszcze idę naprzód. Nie poddaję się, choć droga trudna. Każdy krok to walka, każdy dzień to próba. Nie zatrzymam się, aż osiągnę cel. Zaczynałem od zera, marzenia w głowie. Każdy dzień to walka, każdy krok do przodu. Przeciwności losu nie zniechęcają mnie. Każdy upadek to lekcja, która czyni mnie silnym. Pracuję dniem i nocą, nie znam słowa nie. Wierzę w siebie, mam w sobie ogień. Każdy sukces to wynik ciężkiej pracy. Nie ma drogi na skróty, tylko wiara i pasja. Przez burze i deszcze idę naprzód. Nie poddaję się, choć droga trudna. Każdy krok to walka, każdy dzień to próba. Nie zatrzymam się, aż osiągnę cel. Patrzę na tych, co zwątpili i zostali w tyle. Ja idę naprzód, choćby świat się walił. Wiem, że każda porażka to krok do zwycięstwa. W sercu mam determinację, w głowie wizję. Każdy dzień to nowe wyzwanie, nowa szansa. Nie zatrzymam się, dopóki nie osiągnę szczytu. Wierzę w siebie, w moje możliwości. Droga do sukcesu jest długa, ale ja się nie boję. Przez burze i deszcze idę naprzód. Yeah. Kiedy patrzę wstecz, widzę, jak daleko zaszedłem. Każda chwila trudna, każda łza i pot. To wszystko prowadziło mnie do tego miejsca. Teraz stoję tu silniejszy niż kiedykolwiek. Dziękuję tym, co wierzyli, tym, co wspierali. Ich wiara dodawała mi sił, gdy było najtrudniej. Teraz mogę powiedzieć, że warto było walczyć. Sukces smakuje lepiej, gdy zdobyty z trudem. Przez burze i deszcze idę naprzód. Nie poddaję się, choć droga trudna. Każdy krok to walka, każdy dzień to próba. Nie zatrzymam się, aż osiągnę cel. Yeah. Patrzę na tych, co zwątpili i zostali w tyle. Ja idę naprzód, choćby świat się walił. Wiem, że każda porażka to krok do zwycięstwa. W sercu mam determinację, w głowie wizję.